Proszę Państwa, ale wiecie, trzeba podziękować w tym momencie za te spokojne święta policji. Trzeba podziękować służbom, trzeba podziękować żołnierzom, trzeba podziękować ratownikom, wszystkim, którzy dbali o to, żebyśmy mieli spokojnie. Mam wrażenie, że tu absolutnie, Marian, podzielasz moje zdanie. Bardzo dziękujemy Wam za służbę. Natomiast nie można tego wszystkiego powiedzieć o naszych sąsiadach zachodnich. Tamte święta odbyły się w cieniu tragedii magdeburskiej. Odbywają się spontaniczne spotkania setek tysięcy Niemców, którzy autentycznie, proszę Państwa, krzyczą: islam to nie Niemcy. Islam to nie Niemcy. Tak więc myślę sobie, że tam się coś dzieje. Tam już nerwy idą na granicy rozsądku. Widziałem przewodniczącą AfD, która płakała na scenie. To, proszę Państwa, Jezu, jak to powiedzieć, no, tam się poleje krew. We Francji, w Niemczech, tam się poleje krew, bo tam innego rozwiązania nie widzę. Nie podzielą Niemiec, nie zrobią landu muzułmańskiego, bo nie ma gdzie go zrobić. Muzułmanie, którzy są już drugim pokoleniem, są tak samo Niemcami, jak i ci, którzy ich zapraszali. I teraz ta wojna religijna, która wybuchnie niebawem, a wybuchnie, nie, ja po prostu jako zawsze uważam, że jak coś może źle wyjść, to zawsze wyjdzie. No. A więc ten scenariusz czarny będzie, proszę Państwa, miał miejsce i należy się do niego przygotować. Przede wszystkim należy zamknąć granice. Dlatego, że o ile, przypomnę Państwu, że jak się zaczną dziwne rzeczy w Niemczech, gdzie ludzie zaczną ginąć na ulicach, bo to już ma miejsce, to Niemcy będą się ewakuowali, albo muzułmanie. I za każdym razem będzie przychodziła im Polska na myśl. O ile to sami Niemcy by byli, to ja nie mam problemu z tym. Natomiast jeżeli to by byli muzułmanie niemieckiego pochodzenia, to ja z tym problem już mam. Bo ja chcę takich świąt właśnie jak mieliśmy. Bo ja chcę żyć w mojej wierze, a nie muzułmańskiej. Ja sobie nie życzę w Polsce muzułmanów w takiej ilości. My mamy swoich muzułmanów, oni się adoptują, są Polakami, po prostu są muzułmaninami. Natomiast islam nie jest naszą wiarą. I 98% Polaków to są katolicy, proszę Państwa. I kropka. Należy to przyjąć co do zasady i nie mieszać mi tej wody w tym wiadrze. I przykład niemiecki pokazuje wyraźnie, że to my, Marian, mamy rację. My, bo my akurat i ty, i ja mówimy o tym od początku. To my mamy rację.
A nie te fircyki w zalotach, którzy na placu Zawiszy latte piją o godzinie 13 na śniadanie. To nie o tych mówimy. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy dzisiaj kształtowali tak szybko w miarę, odwołali ten rząd, bo z tym rządem nie wiadomo nic. W Warszawie wydano pozwoleń, słuchajcie, na zamieszkanie już 100 tysiącom darmozjadów, no. Tylko w Warszawie 92 tysiące, mam takie dane, no. Więc szczerze, ja proszę Państwa, chcę powiedzieć, że nadchodzą trudne czasy dla egzystencji słowiańskich ludów. Chociaż słowiańskie ludy tu sobie dają radę, germańskie bardziej sobie nie dają rady, a słowiańskie sobie tutaj dają radę i na szczęście, mówiłem wczoraj to w moim programie Nocne Polaków rozmowy, że na szczęście mamy bardzo złą markę wśród muzułmanów. Oni nas traktują, oni mówią, że my jesteśmy nazistami, faszystami. I tutaj, proszę Państwa, wszyscy jak jeden powinniśmy poprzeć to zdanie, że tu nie jest pięknie i cudnie, bo tu dla nas jest pięknie i cudnie, natomiast oni powinni mieć taką wiedzę, żeby do nas się nie pchali setkami tysięcy. Jeżeli chodzi o Kościół, to ja muszę powiedzieć, że ja jestem cały czas niezmiennie zdumiony milczeniem Kościoła. Albo afirmowaniem tego, co się dzieje przez Kościół. Ostatnio mamy takie wypowiedzi różne, które dają nadzieję, że Kościół zaczyna się buntować, że tak powiem, przeciwko temu wszystkiemu. Natomiast ja będę pamiętał wtedy, kiedy dziś rządzący niszczyli kościoły, to młodzież polska pod kierownictwem Bąkiewicza zaczęła bronić kościołów. To było bardzo takie, powiedziałbym, spontaniczne. I wtedy rzecznik episkopatu, biskup Polak, powiedział, że kościołów nie trzeba bronić, one same się obronią. Tak mnie to zabolało, Marian. Tak mnie to zabolało. Zamiast podziękować tym wszystkim chłopakom, że bronili kościołów, to w taki arogancki sposób, ja powiem, że to nie do przyjęcia dla mnie było. To tyle na temat kościoła. Ale chcę powiedzieć, Marian, że zdarzyła się rzecz polityczna. Jako już zawodowy polityk muszę obserwować takie rzeczy. Jak wiesz, wszyscy, którzy zadają się z Orbanem, są prorosyjscy, są prawie agentami, no po prostu agentura rosyjska. No i wyobraź sobie, że pan Tusk po cichu spotyka się i ma kontakt z Putinem.
Bowiem Robert Fico, proszę Państwa, był u Putina i pierwsze co zrobił, to zawołał Tuska.
Tak.
A Tusek jak piesek poleciał sobie do premiera Słowacji i w tajnym spotkaniu, dla Tuska tajnym, <laughs> 3 godziny dyskutowali na temat relacji europejsko-rosyjsko-polskiej. I proszę Państwa, Tusk to utajnił, a Fico podziękował za przybycie. Czyli nawet tego nie utajnili. Więc to się wydało. To się drugi raz już wydaje, takie rzeczy, bo ten nasz szpieg Szoguna, Donald Tusk, proszę Państwa, to jest drugi przypadek, kiedy coś utajnia, bowiem dowiadujemy się z gazety Allgemeine Zeitung, że Donald Tusk dogadał się z Urszulą von der Leyen, że jeżeli chodzi o Mercosur i tą groźną dla całej Europy umowę, proszę Państwa, dogadał się z nią w ten sposób, że on będzie się sprzeciwiał tej umowie do wyborów. Po wyborach są już dogadani, że Polska podpisze ratyfikację tej umowy.
Tak.
I tyle gadania, no. I proszę Państwa, taki jest Tusk. No, jeżeli ktokolwiek wierzy temu Tuskowi, że on się zmienił, to ja jeszcze raz powiem. Jak u Danusi Holeckiej mówiłem, tak powiem jeszcze raz. Człowiek w tym wieku się już nie zmienia. Proszę Państwa, tu już nie ma szans na zmianę. Jaki był, taki jest. Nie ma na co liczyć, no. Dlatego też z wielkim entuzjazmem przyjmuję te takie momenty, kiedy na jednym z moich spotkań wstaje facet, mówi: głosowałem na PSL, wybaczcie mi. Wybaczcie mi, głosowałem na. I powiem, że o, widzicie? I teraz się to wszystko zaczyna walić. To będzie roczny rząd. Tak śmieję się trochę z przekory, że rządy Tuska doprowadziły do takiego dobrobytu, że Petru w Biedronce na kasie musi pracować. <laughs> Dorabiać musi.
Tak.
Więc proszę Państwa, spotykamy się chyba już w przyszłym roku, Marian.
Tak.
No to chcę Państwu powiedzieć, że życzę Państwu naprawdę przyszłego roku. To będzie ciekawy dla nas rok w różnych aspektach, ale trzymajmy się razem. Pamiętajcie, że Polska to jest jedna wielka rodzina. Możemy wybaczać sobie przy stołach i tak dalej, ale musimy się trzymać w kupie. W jedności siła, proszę Państwa. Polski siła jest w jedności, a jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Więc trzymajmy się razem. Wszystkiego najlepszego w przyszłym roku.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.